Dzień dobry. Witam w naszym kolejnym wyborczym cyklu. Dzisiaj naszym gościem jest wiceprzewodniczący Suskiego Koła Przyszłość Platformy Obywatelskiej, pan Alan Stanaszek. Witam pana bardzo serdecznie.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panu, Panie redaktorze. Dziękuję za zaproszenie.
My również dziękujemy za odwiedziny. I może zaczniemy od takiego pytania. Ja to pytanie wczoraj też zadałem naszemu gościowi, który był tutaj. Proszę powiedzieć, jakie było pierwsze właśnie pana odczucie, widząc opublikowany wynik wyborów Exit Poll?
Panie redaktorze, pozwoli Pan, że pierwsze zwrócę się do wyborców, którym bardzo dziękuję za wysoką frekwencję. Oczywiście frekwencja ma to do siebie, że jest ona zawsze niewystarczająco wysoka, dlatego w drugiej turze będziemy robić wszystko, aby była jeszcze wyższa, choć warto zauważyć, że ta pobiła rekordową z 95 roku. Jeżeli natomiast pyta mnie Pan o odczucia, zarówno exit poli, potem wiadomo, że też są late pole i oficjalne wyniki PKW, to jestem z nich zadowolony, dlatego że Rafał Trzaskowski nie tylko wygrał wybory, ale przede wszystkim też nominalnie zwiększył swoje poparcie o około 230 tysięcy głosów, co myślę, że przy panu Karolu Nawrockim, który nie dobił do wyniku Andrzeja Dudy, jest imponujące.
Mhm. No nie ukrywam, że czeka was chyba troszkę teraz niełatwa kampania, patrząc na wyniki, bo nie ulega wątpliwości, że Rafał Trzaskowski będzie musiał zabiegać o głosy jakby z przeciwnych obozów. I czy uważa pan właśnie, że uda mu się przyciągnąć jakby wyborców tych bardziej takich konserwatywnych z tego innego nurtu?
Panie redaktorze, myślę, że tak. Dlatego, że Rafał Trzaskowski nie tylko jest kandydatem, który jest kandydatem łączącym ludzi, ale jest przede wszystkim kandydatem uczciwym. Kandydatem, który nie ma za sobą szemranej przeszłości, kandydatem, na którym nie ciąży też mieszkanie pana Jerzego. Dlatego myślę, że gdy wyjmiemy uczciwość przed nawias i porzucimy nasze przekonania polityczne, ale zdamy sobie sprawę, że stawką wyborów jest fotel prezydenta, czyli naszego przedstawiciela, pójdziemy i zagłosujemy zgodnie z naszym sumieniem, czyli wybierzemy uczciwość.
Mhm. Wszystko się okaże 1 czerwca. Chciałbym zapytać, jak się pan ustosunkuje do tezy, że lepiej było wystawić na kandydata Radosława Sikorskiego, że on miałby jakby większe szanse wygrać te wybory i pokonać Karola Nawrockiego, ponieważ Rafał Trzaskowski jest bardziej właśnie kojarzony z takim troszkę lewicowym jakby elektoratem, a jednak Radosław Sikorski może mniej. I jak pan się ustosunkuje właśnie do tego, czy na przykład Radosław Sikorski nie byłby lepszym wyborem?
Tak jak pan słusznie zauważył, Rafał Trzaskowski wygrał prawybory. Jest naszym kandydatem, wspieramy go wszyscy, wspiera go też minister Sikorski. Dlatego jest to, jak pan zauważył, elektorat troszeczkę może bardziej przychylnie patrzący na niego. Natomiast dzięki jego poparciu, które niejednokrotnie wyraził, myślę, że zaprocentuje to. Uważam też, że Rafał Trzaskowski będzie równie skuteczny, jeśli chodzi o pozyskanie głosów wyborców konserwatywnych, co Radosław Sikorski byłby w stanie pozyskać wśród elektoratu lewicowego.
A co było dla Pana największym zaskoczeniem po publikacji wyników wyborów, biorąc pod uwagę wyniki wszystkich kandydatów?
Panie redaktorze, niewątpliwie najbardziej zaskoczył mnie wynik Grzegorza Brauna. Dość wysoki, na poziomie ponad 6% i ponad 1 200 000 głosów. Myślę, że możemy się zgodzić, że jest to kandydat radykalnie ekstremalny, natomiast ma on swój elektorat, który widocznie gdzieś czuje się pominięty, bądź czuje się jest on niezagospodarowany przez obecnie rządzących. Myślę, że nie należy oczywiście się do niego jakby przychylać, do samego kandydata, natomiast należy przemyśleć, dlaczego skupia on wśród siebie aż tyle ludzi.
Mhm. Rozumiem. A jeżeli mogę zapytać, tym razem o Szymona Hołownię, który jako pierwszy po wyborach, on od razu zdeklarował się, że oddaje głosy właśnie dla Rafała Trzaskowskiego. No i pomimo właśnie, że w trakcie kampanii z jego ust padało sporo takich chłodnych słów, jak pan ocenia właśnie jego zachowanie?
Panie redaktorze, ja myślę, że oboje wiemy, że kampania wyborcza rządzi się swoimi prawami, prawda? W momencie, w którym mamy wystawionych aż 13 kandydatów i cała koalicja nie była w stanie jednak porozumieć się co do jednego wspólnego kandydata, to naturalną rzeczą jest, że wśród nawet wspólnie rządzących na Wiejskiej podczas wyborów prezydenckich uwypuklają się pewne różnice.
Mhm.
I te różnice każdy chciałby zaakcentować. No to jeżeli mamy wszystkich, którzy są po stronie demokratycznej, oni muszą się czymś odróżniać, prawda? Więc myślę, że to, co było powiedziane w pierwszej turze, należy już o tym zapomnieć. Dlatego, że pierwsza tura to jest moment, w którym każdy chce się uwypuklić, każdy chce się troszkę odróżnić. Natomiast najważniejszy jest cel, a cel to wygranie wyborów prezydenckich. Więc tak szybkie poparcie uważam, że jest bardzo dobre, dlatego że, tak jak wspomniałem wcześniej, cel jest jeden, a nic tak dobrze nie robi na spełnienie tego celu, jak jak najszybsze przystąpienie do działania przez wszystkich z obozu zarówno koalicji rządzącej, jak i troszkę szerzej, czyli elektoratu innego, czy też pozyskania nowego.
Mhm. Mhm. A jak pan ocenia zachowanie Adriana Zandberga właśnie, który on jakby tak dość ostro jakby nie udzielił poparcia nikomu. Ja miałem takie wrażenie, że Rafał Trzaskowski może liczył troszkę na jakieś poparcie właśnie z jego strony. Jak pan w ogóle uważa, jak może się zachować teraz elektorat Zandberga i pani Biejatowej, bo to chyba jedna liga jakby.
Panie redaktorze, jeśli chodzi, może zacznę najpierw od pani Biejat, no to ona nas poparła, prawda? Więc tutaj mamy już powiedzmy sprawę zamkniętą. Jeżeli chodzi o pana Zandberga, no to powiem krótko. Krytykować można zawsze, ale wziąć odpowiedzialność za rządzenie to już nie zawsze, prawda? I wiemy, że tutaj pan Adrian wyłamał się, nie tworzy rządu.
Mhm.
A mógłby, bo miał też taką propozycję. Jeżeli chodzi o elektorat lewicy, ja jestem spokojny. Jestem spokojny dlatego, że po 8 latach, kiedy byli oni upokarzani przez rząd Prawa i Sprawiedliwości, kiedy przez całą Polskę przetoczyły się protesty, nie wyobrażam sobie sytuacji, w której zagłosują oni na Karola Nawrockiego, ale także wiem, że jest to elektorat świadomy, który nie pozwoli wybrać za siebie, dlatego ruszą tłumnie do wyborów i oddadzą głos na Rafała Trzaskowskiego.
Mhm. Czyli skłania się pan bardziej w tym kierunku. Okej, a Sławomir Mentzen teraz zaprosił chyba wczoraj dwóch kandydatów do siebie na, ja to nazwałem debatą i w sumie w pewnym sensie będę się tego trzymał.
Chociaż oni będą w osobnych dniach.
Tak, tak. Znaczy chodzi mi debata między Karolem Nawrockim a Sławomirem Mentzenem i
A, rozumiem. Mhm.
wstępnie obaj kandydaci się zgodzili. I jak pan myśli, co tam się wydarzy? <laughs>
Myślę, że każdy z nich będzie miał możliwość przedstawienia jakiejś oferty. Myślę, że Rafał Trzaskowski sobie poradzi na takiej debacie, jak pan to nazwał, dlatego że będzie starał się przekonać ten elektorat. Natomiast musimy odróżnić jedną rzecz. Rafał Trzaskowski idzie tam porozmawiać, tak? Idzie przekonać, ale nie idzie bezmyślnie wszystkiego podpisywać. Te postulaty, które też tam są wymienione przez pana Mentzena, no to na przykład o niewysyłaniu wojsk na Ukrainę, prawda? Ale nikt nie mówi, że będziemy je wysyłać, prawda? O zakazie gotówki też nie ma o tym na razie mowy. Dlaczego? Jakby to są postulaty, które są gdzieś wymienione, ale one nie mają realnego urzeczywistnienia w działaniach rządu, prawda? Bo tak jak mamy różne zapowiedzi, prawda? Nawet Władysław Kosiniak-Kamysz powiedział, nie będziemy wysyłać wojsk na Ukrainę. Możemy ewentualnie pomagać w przetaczaniu się wojsk sojuszniczych. Więc myślę, że ta forma debaty jest jak najbardziej słuszna, dlatego że do tego elektoratu też trzeba się przebić z pewnym przekazem, natomiast nie łykać wszystkiego w ciemno, jak zapewne zrobi to pan Karol Nawrocki, który powiedział, że podpisze wszystkie punkty.
Mhm. Mam teraz takie pytanie, może nie bezpośrednio związane z wyborami, choć pośrednio tak, bo w najbliższą niedzielę właśnie Zorganizowane są dwa wielkie marsze w Warszawie. I zapytam może w taki sposób, czy uważa pan, że tam może dojść do zamieszek?
<laughs> Nie, panie redaktorze, uważam, że nie dojdzie do zamieszek. Uważam tak dlatego, że one nikomu nie posłużą. Myślę, że ludzie, którzy tam pójdą, będą, może nie chcę powiedzieć, że zdyscyplinowani, ale będą chcieli pokazać się z jak najlepszej strony, ażeby wesprzeć swojego kandydata. Myślę, że ta lokalizacja, która jest niedaleka jednego marszu od drugiego, nie będzie miała...
Właśnie dlatego tak pytam.
Tak, ale każdy marsz ma, prawda, ochronę marszu, straż marszu, jest też policja.
Mhm.
Myślę, że nie ma się o co martwić. A te marsze mają służyć mobilizacji przede wszystkim. Myślę, że mogę się pochwalić frekwencją na naszych marszach, która zawsze jest wysoka i o to się na pewno nie boję.
Mhm. A pan się wybiera?
Jeszcze nie wiem, nie zdecydowałem, gdyż mam pewne zobowiązania w trakcie weekendu.
Mhm. I tak w zasadzie na koniec chciałem zadać takie może bardziej osobiste pytanie. Czy uważa pan, że społeczeństwo potraktuje te wybory właśnie według kryteriów dwóch obozów prawicy, lewicy, czy jednak wyborcy pójdą głosować personalnie na człowieka?
Mhm. Panie redaktorze, myślę, że wybory to nie rzut monetą, gdzie jedna strona to prawica, a druga lewica. Myślę, że ludzie przede wszystkim pójdą zagłosować za człowiekiem. Za człowiekiem uczciwym, za człowiekiem, który ma spokojną przeszłość, za kandydatem, który Polskę pociągnie w przód, a nie spowoduje powrót do przeszłości. Za kandydatem, który nie będzie bezmyślnie blokował wszystkiego, co tworzy rząd w imię, że tak powiem, zasad, a który niejednokrotnie będzie musiał zmierzyć się z pewnymi wyzwaniami, dlatego że sam rząd nie jest, prawda, tworzony tylko przez ugrupowania Platformy Obywatelskiej. Jednak są tam różne skrzydła, więc będzie on musiał postarać się zaspokoić tak naprawdę wszystkich. Nie będzie żadnym notariuszem rządu, jak o nim się mówi, tylko będzie starał się zaspokoić każdy głos, który też na niego zagłosował. No bo nie będziemy szli tylko my, zwolennicy Platformy, na te wybory.
Mhm. Czyli nadzieje są wielkie.
Tak.
<laughs> Okej. Bardzo panu dziękuję za rozmowę. Dodam, że naszym gościem był wiceprzewodniczący Suskiego Koła Przyszłość Platformy Obywatelskiej, pan Alan Stanaszek. Dziękuję bardzo.
Dziękuję Państwu, dziękuję Panu bardzo.